Buongiorno everybody. Jadę do fryzjera, bo już trochę zarosłem jak małpa. A później pojedziemy do centrum, pokręcimy trochę takim starociem. A w zasadzie starym obiektywem. I co? Pięknie? <laughs> Dobra, zakładam czapkę, bo zimno. No jesteśmy. Co prawda mieliśmy wylądować w centrum Warszawy, ale nie bardzo miałem na to ochotę i na ten hurgot. Za to zabrałem was nad jeziorko Czerniakowskie. Tam z tyłu widać elektrociepłownię Siekierki, jest tu cisza, spokój. Swoją drogą jest to taka dosyć popularna miejscówka, jeżeli chodzi o morsowanie. O, zresztą popatrzcie. Panasonic dasz radę. O, tam pan morsuje. No, także jak widać, zgodnie z wytycznymi, które są tutaj na znaku. Dasz radę, Panasonic, wierzę w ciebie. O tak. Nie jest to zdecydowanie miejscówka do pływania, ale i tak wszyscy to robią. <laughs> Wracając do meritum, mam dzisiaj ze sobą Heliosa. W zasadzie, o, tyle to jest obiektyw, a to jest przejściówka z tego gwintu M42 na mikro 43. Dobrze mówiłem? 42? Dobrze, nie zapomniałem. Obiektyw ten gdzieś wykopałem z jakiejś szuflady w domu. Nawet nie wiem skąd, gdzie i jak. Wraz z Zenitem E. Nie wiem, kto go nawet używał. No ale mniejsza z tym. Wie konkretnie. Zobaczymy, czy WS-11 spisuje się dobrze wraz z NTG. A już go sprawdzałem parę razy i naprawdę świetnie się spisywał, jeżeli chodzi o wiatr. Zbaczam z tematu. Ten obiektyw pierwszy raz użyłem, żeby wam nie skłamać, ze 3 lata temu. W zasadzie założyłem go raz, po tym jak zakupiłem przejściówkę. No i jakoś tak dalej leżał w szafie. Nie jest on najostrzejszy, ale robi bardzo fajne bokeh i jeżeli chodzi o takie artystyczne rzeczy, to naprawdę można nim fajne rzeczy pokręcić. Widzę, że sobie usiedliście. To jest obiektyw. O, tak jak powiedziałem wcześniej, to jest same szkiełko. A to jest przejściówka do niego. Jak za jakieś grosze kupiłem na Allegro. Model to Helios 44-2, a przysłona to f2 i ogniskowa 58. Na pełnej klatce tutaj daje to nam 116, czyli taki no już zoom bym powiedział. Zobaczymy, jak się spisuje do vlogowania. W tej chwili przysłona jest maksymalnie otwarta na f2. Jak widać, do vlogowania średnio się nadaje. Może ją zmniejszymy, bo cały czas wychodzę z ostrości. Dajmy sobie ją na... O, nie wiem ile to tam będzie, bo nie widzę teraz. O. I mamy wspaniały zestaw do vlogowania. Jest świetnie. Pewnie do końca nie jestem w ostrości, bo ostrość ustawiłem na badele za mną. Ale jest to strasznie trudne, będąc samemu przy tak długiej ogniskowej. Więc raczej pokażę wam jakieś przebitki na rośliny, na wodę, kaczki, kuny, jenoty i te sprawy. <laughs> Do vlogowania nie, zdecydowanie nie, ale warto było spróbować.
<laughs> Buty jak po poligonie. Sam obiektyw jest naprawdę dosyć starą konstrukcją. Prawdę mówiąc, nie wiem, z którego jest roku, ale na pewno wcześniej niż 80. Czy głowy sobie nie dam obciąć. Od f2 jest mało ostry, on w ogóle jest dosyć mało kontrastowy, taki trochę jakby taki rozmyty. Przy f2 nie jest za ostry. To bokeh rozmycie jest takie trochę, nie wiem, takie chaotyczne, nie wiem jak to nazwać. No kompletnie inne niż jest to w nowych obiektywach, takich nowoczesnych. Bardzo fajnie to wygląda. Chyba muszę częściej używać tego szkła. Jak widzicie, to szkiełko można kupić za jakieś śmieszne pieniądze, dosłownie grosze. Jeżeli do tej pory nie korzystaliście z jakiegoś manualnego szkła, to sobie sprawdzić, jak to wygląda w praktyce. A oprócz tego macie wtedy w swoim arsenale szkieł jakieś takie inne, bardziej vintage'owe szkło, które daje fajny look. Po prostu jest to coś kompletnie innego od tego, co możecie dzisiaj kupić w sklepach, jeżeli chodzi o nowe konstrukcje. Warto. Tym bardziej, że pieniądze nie są duże, przejściówka też jakieś grosze kosztuje, więc ja się powoli będę zbierał. Dajcie na dole znać, co sądzicie w ogóle o tym szkle, czy uważacie, że warto, czy nie warto, może macie, bądź mieliście, a może planujecie kupić. Kurwa, ale błoto. Nasza mniejsza taka ciekawa refleksja. Podejrzewam, że dużo z Was korzysta z aparatów bądź aparatopodobnych rzeczy, nawet telefonów komórkowych, gdzie macie autofokus. Warto kupić takie szkło albo pożyczyć je od kogoś, jeżeli macie możliwość, i spróbować pobawić się szkłem manualnym. Zobaczyć tak naprawdę, jakim dobrodziejstwem jest autofokus przy nagrywaniu takich vlogów czy takiego codziennego życia. Ale również warto się przekonać o tym, że obiektyw manualny daje nam totalnie pełną kontrolę. Może nie tyle co sam obiektyw, a to, że jesteśmy w zasadzie zmuszeni do tego, żeby manualnie ustawiać ostrość. Nie no, chyba zostanę filozofem. <laughs> Zawijam się, wypizgało mnie okrutnie. No i pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę, a jak nie, znajdę was.